Kto pieniążki ma, ten jedzie do Wieliczki, a kto pieniążków nie ma, ten palcem do solniczki, śpiewano w jednej z piosenek turystycznych, ukazując twarde realia ekonomiczne, które warunkują gdzie i jak wypoczywamy.
Nasi przodkowie ponad 100 lat temu przede wszystkim chodzili po górach. Liczne schroniska i szlaki turystyczne, z których korzystamy, są dzisiaj niemymi świadkami tamtych czasów.
Niemniej, gdy tylko robiło się cieplej, mieszkańcy szukali ochłody w wodzie. Do wyboru mieli pobliskie rzeki lub też dumę cygańskiego lasu, czyli kąpielisko, które na mapie sporządzonej przez kartografa Franciszka Swobodę widnieje już w 1861 roku.
Obok leśniczówki, w drodze na Kozią Górę, zaznaczył na mapie oryginalnej dziś brzmiącą nazwę Natryski. Tuż obok zbiornika znajdowały się drewniana szatnia i prysznice.
Obiekt ten nie był zbyt duży, dlatego też wszyscy z wielką radością powitali nowy basen urządzony przez rodzinę Feldmanów i Bernarda Blocha. Nowy basen został ulokowany w centrum cygańskiego lasu. Dzisiaj w tym miejscu są korty tenisowe. Był to obiekt jak na tamte czasy bardzo nowoczesny, gdyż posiadał zabudowę drewnianą.
Niecka kąpieliska miała wymiary 10 na 25 metrów i była obmurowana z cegieł. To sprawiało, że znajdująca się tam woda była czysta.
Tym bardziej, że była ona regularnie wymieniana, gdyż pochodziła z kanału przekopanego na potrzeby mikuszowickiego tartaku. Zbudowanie publicznego kąpieliska o pełnym wyposażeniu w cygańskim lesie z inicjatywy pana dyrektora szkoły realnej Ambrożego i doktora Bauma jak najbardziej popiera Rada Miejska i wyraża zgodę na pobieranie wody z kanału prowadzącego do miejskiego tartaku. Czytamy w rozporządzeniu Rady Miejskiej z 8 maja 1884 roku. Basen był niezwykle popularny. Natomiast bogatsi, kiedy tylko mogli, jechali do wód, czyli obiektów sanatoryjnych, a w okresie letnim nad morze. Warto przypomnieć, że za czasów CK Austrii nasi pradziadkowie jechali ze swymi żonami nie nad Bałtyk, ale nad Adriatyk.
Nie byłbym typowym facetem, gdybym nie przedstawił, cóż takiego styliści radzili paniom, które w sezonie letnim opuszczały miasta i udawały się na wypoczynek. A jeżeli wypoczynek, to morze. A jak morze, to plaża. A jak plaża, to coś, co lubią mężczyźni, czyli skąpane w słońcu piękne kobiety, oczywiście w strojach kąpielowych.
Otóż zauważyć muszę, że obecna moda zniosła dotychczasowe kostiumy spódniczkowe w ogóle z materiałów. Sport pływacki, który w tej dziedzinie nadaje ton modzie, doszedł do przekonania, że najlepszym i najelegantszym kostiumem kąpielowym jest trykot ciemny lub czarny. To też obecnie nad brzegami morza zaczynają znikać owe kostiumiki płócienne lub jedwabne różnokolorowe, a natomiast panie występują w trykotach. Do poruszania się w wodzie są one bardzo wygodne, ale za to wymagają bardzo zgrabnej figury, pisały Nowości Ilustrowane w 1912 roku.